Dobry wieczór!
Dobry wieczór.
Meldujemy się z naszego wieczornego treningu. No nie zgadniecie, gdzie jesteśmy. Tomek, gdzie jesteśmy?
Na starcie Niebieskiej Fali.
O, będzie parę niespodzianek, nie będzie tak jak w zeszłym roku. Szykujemy się.
Kilka, kilka zmian.
Tak jest, na zmiany, na nowości. Mamy nadzieję, że będzie się Wam podobało.
A teraz biegniemy na trasę. Do zobaczenia za chwilę. Zgadniecie, gdzie jesteśmy?
Zgadnijcie, po moim oddechu łatwo, łatwo rozwiązać tą zagadkę.
Mój, mój nie jest lepszy, ale poświecę wam, pokażę. A, nie widać, nie widać za wiele.
Wygląda jak, jak ciemna masa. O, teraz widać.
W oddali stadion i wasza ulubiona górka. Ha. Do zobaczenia na dole. pięć kilometrów po trasie zrobione. Odczuwamy lekkie zmęczenie
Leciuteńkie, leciuteńkie.
po świętach, ale jest coraz lepiej.
Czujemy się lekcy jak piórko.
Widzimy się tutaj za trzy miesiące.
Widzimy się? Koniecznie. Zapisujcie się.
Do zobaczenia. Pa!
Pa!